Dziękuję, kochani, za kwiatuszka. Słuchajcie, wyrwałyśmy się na chwilę na łączkę niedaleko bloku, bo generalnie siedzimy w domu, ale żeby nie zwariować, to jednak czasem trzeba się przewietrzyć, zwłaszcza przy takiej pięknej pogodzie. No ale właśnie, ten stres, ta sytuacja udziela się wszystkim, także dzieciom. Dlatego dzisiaj postanowiłam zapytać eksperta, psychologa, jak rozmawiać z dziećmi o koronawirusie.
Jak rozmawiać z dzieckiem o koronawirusie? Istotne jest, aby w rozmowie z dzieckiem nie unikać tematu koronawirusa. Dzieci uczestniczą w obecnej sytuacji, są bacznymi obserwatorami otoczenia, słyszą komunikaty podawane w mediach i rozmowy rodziców, odczuwają emocje wspólne nam wszystkim. Unikanie rozmowy na temat koronawirusa lub niemówienie dziecku prawdy wzbudzi jego czujność i niepokój. Sprawi, że będzie ono szukało odpowiedzi na swoje pytania poprzez domysły, wyobrażenia oraz będzie wzmacniało swoje lęki. Warto rozmawiać z dzieckiem, ale nie na siłę. Najlepiej wówczas, gdy samo zacznie wykazywać zainteresowanie tematem, na przykład będzie nas o coś pytało lub zauważymy u niego bardziej nasilone reakcje emocjonalne, które możemy powiązać z ogólnie panującym niepokojem, na przykład nadmierną płaczliwość, rozdrażnienie. Warto mówić o koronawirusie jako o czymś, co nas wszystkich dotyczy i co w nas wszystkich budzi różne emocje, ale nie jako o czymś, czego trzeba się bardzo bać. W rozmowie informujemy dziecko o faktach, ale w sposób uspokajający, dostosowany do jego wieku, albo poprzez metaforę, na przykład poprzez rysunek, w zabawie. Należy przypominać dziecku o podstawowych zasadach higieny, takich jak mycie rączek czy niedotykanie rączkami buzi, ale też bez nadmiernej paniki. Warto zwrócić uwagę dziecka, że pandemie miały już miejsce w historii ludzkości, że nie jest to sytuacja nowa, że naukowcy pracują nad szczepionką, a większość ludzi, którzy chorują, wraca do zdrowia. Pomimo że sytuacja jest trudna, to jednak jest przejściowa. Podobnie przejściowe jest to, że dziecko nie widzi się ze swoimi dziadkami, że nie widzi się ze swoimi kolegami, że musi uczyć się w domu. Warto mu wytłumaczyć, że dzieje się tak dla wspólnego dobra, abyśmy się od siebie nie zarażali. Przekażmy dziecku, że nie jest ono samo w tej sytuacji, że wszyscy jego koledzy mają takie samo doświadczenie.
Dziecko bardzo szybko przyjmuje stan emocjonalny rodzica. Także gdy widzi u niego przerażenie, rozumie, że należy się bać. Jeśli dziecko dostrzega nasz strach, przyznajmy ze spokojem, że go odczuwamy, ale też, że potrafimy go kontrolować. Widząc, że my jesteśmy spokojni, dziecko także będzie spokojniejsze. Nazywajmy dziecku emocje, które obserwujemy u niego w warunkach izolacji. Od radości, że nie ma szkoły, poprzez złość, znudzenie, smutek i lęk. Należy zapewnić dziecko, że nie jest samo. Ma oparcie rodziców, z którymi może porozmawiać, do których może się przytulić, z którymi może pograć w gry, z którymi może polepić z plasteliny. Możemy też wskazać dziecku drogę komunikacji online z kolegami i z koleżankami, tak żeby poczuło wspólnotę z rówieśnikami.